Przenieś to, przenieś.
Okay, wir begleiten Chris. Ja, genau. Warte, warte, Arek, poczekaj, Arek. Ja, okej. To jest ostatni raz, kiedy Chris na tym starszym niemieckim banerze przykleja gwiazdkę, ponieważ 8 to jest granica i później już wyląduje na banerze hiszpańskim. Okej, Aplaus. Christian Frenzel. 8 razy, 8 Mal. Wahnsinn. Okay, und jetzt wir warten. Wir wollen jetzt saufen. Teraz czekamy, my chcemy się po prostu napić dobrego, słodkiego szampana. Najszczęśliwsi są ci, co są nie kierowcami, tylko pasażerami. Ja, genau. Das ist das Wichtigste jetzt. Ja tylko przypomnę, że jeszcze w tym roku mamy ostatni turniej, dokładnie 30 grudnia. To możemy sobie pożyczyć szczęśliwego nowego roku 2013. Serdecznie Was zapraszam. I to będzie ostatni turniej roku 2012. Ah, das hast du professionell gemacht. Okay, eins einfach gießen, genau.
Mateusz?
Danke. Prost.
Michael?
Und ich warte auch.
Michał, nie?
Meine ist, ich glaube, der. Ja, der kleinere.
Tata? Tata. Nie? Do pracy? Nie, nie.
Jakby po takiej ilości alkoholu miał nie iść do pracy, to nie wiem.
<laughs>
Z chęcią nie idę do pracy. <laughs> Powiem, że nie mogę dodawać.
Hi.
To co? Przynajmniej łyczka.
Ich trinke ja wohl
Łyczka, a teraz sobie możemy życzyć wesołych świąt w sumie, bo za tydzień mamy wesołe święta. Eigentlich können wir jetzt uns wünschen alles Gute zum Weihnachten, weil in eine Woche und dann, okay.
Thank you.
Du bist der Sieger, bitte. Zeremoniemeister, sag was. Prost, zum Wohl.
Prost und frohes Weihnachtsfest, besinnliche Tage. Bis
Ja, genau. Chodźcie się stukniemy.
Wesołych świąt.
Okej.
Prost.
Prost.
Tadeusz, Prost.
Tomasz, możesz? Wow, warte, warte, warte. O, teraz. Jeszcze fotkę jeszcze, warte mal, warte mal. Kai, kannst du Foto schießen? <laughs> Okay.
Einfach wieder Tat.
Christian Frenzel, der Sieger. Vielleicht nochmal.
Ja. Nochmal, aber immer.
Runner-up, Darek. Der dritte, Michał Bodziony. Wo bist du, Michał?
Ja.
Chodź na sucho. Na sucho przynajmniej, okej.
So, Prost.
No to na zdrowie.
Prost.
Coś zaczyna mi kapać tutaj.
Ich nehme das hier rein. Ne?
No to ma to do siebie pośródku.
Der ist süffig.
No, masz wykreszę? Sójka? A jak patrzy kątem oka.
No już wszystkie masz, dobrze.
Kiedyś ci zdjęcie pokażę, jak
O, Ewa!
Ile tam masz 40? Takich dużych.
Tomasz się napije z mojego runnera upa.
Co? Dwie półki.
Runnera upa.
Takich dużych.
Komm her. Wirst du gesund wieder?
Tomasz, dziękuję za pomoc w filmowaniu. Dzisiaj nie dałeś rady, ale jak daję! Po prostu nie prowadzisz chyba, tak? Nie prowadzisz. Okej, przyjaciele. Życzę spokojnych, wesołych świąt. Zapraszam serdecznie 30 grudnia. Kai, hast du was zu sagen?
Nein,
Irgendwelche Glückwünsche?
ich freue mich, heute hier zu sein, gut gespielt zu haben, einen schönen Tag verlebt hier. Jetzt kommt Weihnachten und nächstes Jahr oder am 30. sehen wir uns wieder hier und haben bestimmt wieder viel Spaß. Kommt gut nach Hause.
Genau.
<laughs> Tschüss.
Genau.
Ciao, ciao.
Arek?
Ein Bier jest sowieso gefällig.
Arek?
Weißt du nicht, ne?
Proszę?
Jakieś życzenia, dwa zdania.
No, wesołych świąt wszystkim życzę, żebyśmy się w tym samym gronie spotkali 30.
30.
Ich wünsche euch allen frohes Weihnachten und falls wir uns nicht sehen, einen guten Rutsch ins neue Jahr.
Ah, wir sehen uns bestimmt, oder?
Danke.
Chris?
Ja.
Irgendwas?
Ja, ich weiß es noch nicht, aber ich versuch's.
Okej. No to na zdrowie.
Happy Christmas, Darek.
Dziękuję, że byliście i pozostańcie w zdrowiu i widzimy się 30.
Darek, möchtest du noch was?